Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat moich lakierów do paznokci. Jedna z Was prosiła mnie o taki filmik, więc proszę bardzo, nagrywam. Tutaj mam wszystkie swoje lakiery. Teraz Wikusiu ci dam, bo tu Wiktoria mi pomaga nagrywać dzisiaj. To moje lakiery do paznokci. Były jeszcze chyba 3 lakiery, które wyrzuciłam niedawno. No i ich już nie będę Wam pokazywać. No i tak, tutaj mam pierwszy lakier, to jest to odżywka z firmy Collection. Jeżeli chodzi o pędzelek, to już Wam pokazuję, jak on wygląda. Jest to taki zwykły, klasyczny pędzelek. Ani nie gruby, ani nie cienki, taki wydaje mi się taki normalny. I to jest odżywka, która ma nam zapobiegać rozdwajaniu i łamaniu się paznokci. Ja, jak możecie zobaczyć, moje paznokcie teraz w ogóle, moje skórki w ogóle jakoś coś, nie wiem, im się stało strasznego. Ale tak, jeżeli chodzi o tą odżywkę, ona nie dała mi jakichś takich zbyt dużych rezultatów. Będę musiała teraz niedługo jadę do Polski, więc będę musiała sobie kupić odżywkę z Eveline, która naprawdę mi pomogła moim paznokciom. Następny lakier, może Wam pokażę. Jest to Top Coat. I jest to Top Coat też z firmy Collection. Jest on taki błyszczący, jak możecie zobaczyć. I ten top coat jest to mój pierwszy top coat w życiu w ogóle. Nigdy nie kupowałam takich lakierów top coatów, bo no, nie czułam takiej potrzeby, a po prostu dziewczyny bardzo zachwalały ogólnie top coaty i pomyślałam sobie, że w końcu kupię. Jeżeli chodzi o pędzelek, to też jak możecie zobaczyć, jest taki zwykły, też klasyczny, wydaje mi się taki normalny pędzelek. Jeżeli chodzi o ten top coat, on u mnie się w ogóle nie sprawdził. Wydaje mi się, że on w ogóle przez niego moje lakiery utrzymywały mi się na paznokciach o wiele krócej. Nie wiem, wydaje mi się, że on działał odwrotnie niż powinien. Następny lakier, jak jesteśmy przy firmie Collection, jest to taki lakier Hot Lux. To jest w kolorze 59 Look at Me. I ten kolor właśnie, jak sama nazwa wskazuje, jest to taki kolor, który moim zdaniem przyciąga uwagę, bo to jest taka zgniła żółć, zgniła może nie zieleń, ale to jest bardziej żółty. Tutaj trochę widzę, że w aparacie on wygląda bardziej na zieleń, ale to jest taka bardziej kolor żółty, taki zgniły właśnie. Jeżeli chodzi o Pędzelek to też taki zwykły, w sumie normalny. Wydaje mi się, że taki pędzelek pokryje spokojnie. Może nie jednym pociągnięciem, ale dwoma na pewno pokryje każdy paznokieć. Jeżeli chodzi o jego trwałość, to mi się on bardzo podobał. Na pewno trzeba było dwóch warstw, żeby jakoś tam on w miarę wyglądał na paznokciach. Jeżeli chodzi właśnie o trwałość, tak jak mówiłam, to on utrzymywał się u mnie jakieś 4 dni, więc tak naprawdę szału nie ma, ale jest ok. Następnie też będzie to lakier z tej samej serii, z firmy Collection. Ten jest w kolorze 58 Go Retro. Ja bardzo często nosiłam te dwa lakiery razem. Mi się wydaje, że to połączenie kolorystyczne jest naprawdę rewelacyjne. I zapomniałam Wam powiedzieć przy tamtym lakierze, że on schnie w 60 sekund i faktycznie bardzo szybko schną te lakiery. No ale tak jak mówiłam, no bo to jest to samo praktycznie, ten sam pędzelek, więc nie będę też Wam pokazywać go. One nie utrzymują się jakoś rewelacyjnie długo, mówię, jakieś 3-4 dni to jest na pewno maks. Kolejny z tej samej serii, ten akurat jest w kolorze 66 Aztec Gold. I to jest złoty kolor taki z drobinkami, właśnie nawet jeszcze w środku, bardzo mi się podoba. Pędzelek ten sam, trwałość ta sama, schnięcie też bardzo szybkie w 60 sekund, więc nie będę się za bardzo rozgadywać. Mam jeszcze jeden lakier z tej serii i to jest taki czerwony z drobinkami w kolorze 51 Starlet. Takie małe literki, że nie widzę dosłownie. Trochę mam już go zużytego. Ten lakier mi się bardzo podobał, on bardzo ładnie wygląda na paznokciach. Jest to czerwień, ale nie taka płaska czerwień. Są tu fajne drobinki, bardzo, bardzo ładnie wygląda on na paznokciach. I jeżeli chodzi... O, jeszcze jeden mam. Kolejny z tej samej serii. Te lakiery są bardzo tanie, dlatego takie namiętnie kupowałam. Ten jest w kolorze 5 Siren, Siren chyba. I to jest taka piękna, to jest taki piękny róż, bardzo mi się ten róż podoba. On tutaj tak, raczej tego nie będzie widać, ale on się mieni na taki, dla mnie się wydaje, troszeczkę jakby fioletowy kolor, bardzo fajny, bardzo fajnie wygląda na paznokciach, ale też tak jak mówię, trwałość ta sama i pędzelek ten sam. Następnie pokażę Wam dwa lakiery z Essie, niebieski i różowy. Różowy to jest Cascade Cool, a niebieski Bikini So Teen. I też Wam pokazuję je razem, no bo trwałość jest ta sama i pędzelek jest ten sam. Więc pokażę Wam najpierw pędzelek. Pędzelek wygląda w ten sposób. Jest on dosyć gruby, fajnie pokryje paznokieć, szybko na pewno. Jeżeli chodzi o trwałość, to u mnie szału nie ma. Wiem, że dziewczyny bardzo zachwalają te lakiery z Essie, jednak u mnie one się jakoś tak rewelacyjnie nie sprawdzają. Jakieś też 4 dni. Ten lakier mi się kiedyś Wyjątkowo krótko utrzymał, jakieś 2 dni, po 2 dniach już wyglądał masakrycznie na paznokciach. Tego bardzo rzadko używam, bo wydaje mi się, że kolor niebieski brzydko wygląda na moich paznokciach. Następnie przejdziemy do lakierów z Miss Sporty. Tutaj mam kolor czarny i to jest Lasting Color Maxi Brush Up to 10 Days. Jeżeli <clears throat> chodzi o kolor, to jest chyba 0,80. Nie wiem, czy to jest odcień, czy ten dłuższa ta cyferka. Nie mam pojęcia. A to jest zwykła czerń. Pędzelek naprawdę, naprawdę fajny. Bardzo gruby, bardzo szybko pokrywa on nasze paznokcie. Jak możecie zobaczyć, pędzelek jest, może tak nie widać, o tak Wam pokażę. Pędzelek jest naprawdę mega gruby. Jedno pociągnięcie i mamy pomalowane całe paznokieć, jednak koniecznie trzeba go nakładać dwie warstwy, bo przy jednej no, wygląda tak bladziuchno i brzydko. Jeżeli chodzi o trwałość, na pewno nie jest to 10 dni, ale jakieś 6 może się utrzymuje, ale powiem szczerze, że ja go miałam może raz, dwa razy na paznokciach, więc też za dużo Wam o nim nie powiem. Kolejny lakier z Miss Sporty to jest lakier przezroczysty. Ja myślę, że każda z nas powinna mieć w swojej kosmetyczce przezroczysty lakier. Ten też jest, ten akurat jest do 7 dni się utrzymuje. Też ma fajny pędzelek. Teraz go otworzę, o, już dawno go nie używałam. Jeżeli chodzi o jego pędzelek, to nie jest taki fajny, taki bardzo gruby, ale no jakiś taki w miarę fajny. Nie jest jakiś mega gruby, więc jednym pociągnięciem na pewno nie pokryjemy całego paznokcia. Jeżeli chodzi o jego trwałość czy coś, to Wam też nie powiem, no bo to jest przezroczysty lakier i nie widać takie, jak on się odpryskuje czy coś takiego.
Tak.
Jest to zwykły taki przezroczysty lakier. Następnie też z Miss Sporty numer chyba 040 albo tutaj macie na górze 3274. I to jest taki metaliczny kolor, bardzo mi się podoba, mieniący się na różne odcienie. Nie wiem, czy to widzicie, ale myślę, że tak. Jest to złoty mieniący się na taki fioletowy, na brązowy, taki ciemny, na różowy, w ogóle na mega dużo kolorów. Bardzo fajny lakier, ja to chciałam zawsze mieć taki lakier, jeżeli chodzi o jego pędzelek, to jest z tego co pamiętam fajny, gruby, już widzę, że jest. Fajny, gruby pędzelek, czyli też szybko pomalujemy sobie cały paznokieć. Jeżeli chodzi o trwałość, to z tego co pamiętam, bo też użyłam go jakieś może 2 razy, bo niedawno go kupiłam. Jeżeli chodzi właśnie o jego trwałość, to myślę, że tak coś koło 4-5 dni u mnie się utrzymywał. Następny lakier z Miss Sporty to jest naprawdę mój ulubieniec wielki. Jeżeli chodzi o jego odcień, to jest albo 160, albo 2254. I jest to taki sam pędzelek jak w przypadku na przykład tego. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Zaraz Wam pokażę. Już też mówię, nie pamiętam dokładnie. Tak, jest to dosyć gruby pędzelek. Chyba w tym poprzednim był grubszy jeszcze, szerszy. Ale w tym też jest całkiem fajny pędzelek. I jeżeli oglądałyście mój test lakierów, to wiecie, że on u mnie się najlepiej sprawdził po 7 dniach. Najlepiej wytrzymywał właśnie, najlepiej wytrzymał 7 dni. Był tylko delikatnie, bardzo delikatnie odpryśnięty na tym najmniejszym paznokciu. Więc naprawdę polecam Wam ten lakier. Kolejny też z Miss Sporty Wiktorią przed chwilą zerwała naklejkę i nie wiem, gdzieś się wsadziłam. <laughs> Może zjadła, nie żartuję. Jest to taki lakier koralowy, też ma dosyć gruby pędzelek, szeroki. Nie wiem, czemu mówię ciągle gruby, chodzi mi, że szeroki. I bardzo mi się on się podoba. Ja go i przez jakiś czas miałam bardzo, bardzo często na paznokciach, bardzo często gościł na moich paznokciach. Bardzo fajnie się utrzymuje na paznokciach, wydaje mi się, coś koło 5-6 dni się utrzymywał, ale nie jestem pewna naprawdę, bo dawno też go już nie miałam na paznokciach, ale kolorek bardzo mi się podoba. Teraz przejdziemy do lakierów z Rimmela. Pierwszy lakier to, ups, to jest srebrny lakier, nie wiem, czemu mówię lakier z Rimmela I Love Lasting Finish numer 239, Your Majesty, jakoś tak. Jest to taki zwykły, srebrny lakier, taki z mega grubymi drobinkami. Jeżeli chodzi o pędzelek, to też tam nic takiego szczególnego. Jeżeli chodzi o jego trwałość, to całkiem dobrze się sprawuje, coś koło 6-7 dni na pewno. Jedyny taki jego minus to jego zmywanie, strasznie się go zmywa, naprawdę tragicznie, bo te drobinki powodują to, że wacik nam się przykleja dosłownie do płytki paznokcia i ciężko, dosłownie ciężko jest naprawdę go zmyć. Następny lakier to też Rimmel. Tutaj mamy Express Brush, 1 sekunda aplikacja. Kolor to numer 819 Green with Envy. Już Wam pokazuję też, jak wygląda pędzelek. Pędzelek jest fajny, naprawdę gruby. Oczywiście mówię szeroki. Wygląda on w ten sposób, jest naprawdę fajny. Jedno pociągnięcie, mamy pomalowany cały paznokieć. Tutaj jest napisane, że schnie w 60 sekund. Fakt, że schnie dosyć szybko, ale raczej nie w 60 sekund, nie aż tak szybko mi się wydaje. Troszeczkę dłużej. Fajnie wygląda na paznokciach. Dosyć długo też się utrzymuje, coś około 5 dni, więc u mnie to jest całkiem, całkiem fajnie, myślę. I kolorek bardzo fajny, taki połyskujący, zielony. Taki zielony, ale nie nudny zielony, taki mówię, taki trochę połyskujący.
Kolejny to bardzo podobny do tego, co przed chwilą Wam pokazywałam, bardzo podobny kolorek, tylko ten jest taki bardziej matowy. I to jest Rimmel Lycra Pro Professional Finish Up to 10 Days. Kolor 371 Sea Green. To jest taki właśnie morski kolorek. Tutaj może być tak, że moje światło trochę przekłamuje ten kolor, ale teraz chyba widać tak lepiej. I tutaj też mamy Maxi Brush, który Wam zaraz pokażę. I też fakt, że <clears throat> tym pędzelkiem pomalujemy sobie bardzo szybko paznokcie, jednak mi ten lakier się dosyć nie podoba. On u mnie nie utrzymuje się zbyt długo, bardzo szybko się u mnie odpryskuje i no, konieczna jest aplikacja dwóch warstw. Ten kolorek jest bardzo fajny, jednak u mnie nie utrzymuje się zbyt długo, bardzo szybko się odpryskuje, no i też dosyć długo schnie, ale kolor jest i tak bardzo, bardzo fajny. Kolejny to będą, albo jeszcze ten Wam pokażę najpierw, bo to jest ten sam, co teraz przed chwilą Wam pokazałam z tej samej serii. Kolor 294 Pink of Me. Pędzelek jest ten sam, co teraz Wam pokazywałam, więc nie będę Wam tutaj pokazywać. To jest bardzo fajny różowy kolor z drobinkami, tak jak możecie teraz zobaczyć, takimi mieniącymi się. Ten lakier akurat bardzo lubię, bo on nawet jak się odpryskuje, to nie widać tak po nim, no ogólnie po jasnych kolorach tak nie widać mocno. Bardzo mi się podoba ten kolor, ja go często nosiłam na paznokciach, tylko po prostu nakładałam go jedną warstwę, bo tak jak Wam mówiłam przy poprzednim, że one dosyć, dosyć długo schną i to mi się za bardzo nie podoba, ale ogólnie lakier ten mi się bardzo, bardzo podoba, bardzo ładny kolor ma. Następnie znowu Rimmel I Love Lasting Finish, czyli to samo co tamten srebrny, co Wam pokazywałam. I to jest kolor 193 Black Cherries. On tutaj wydaje się być bardzo ciemny, ale znaczy jest ciemny, to jest fiolet, to wygląda prawie jak czarny. Wygląda on w ten sposób, pędzelek. No jest to samo co w tamtym srebrnym. Jeżeli chodzi o utrzymywanie się, to już Wam dokładnie powiem, bo bardzo dawno malowałam sobie nim paznokcie. Więcej o nim wiem, że mówiłam w moim teście właśnie lakierów. Jak chcecie, to możecie zerknąć. Link Wam podam na pewno na dole. Kolejny lakier to jest Rimmel, który schnie nam w 60 sekund. Kolorek to jest 507 Round and Round in Circles. I to jest taki fajny kanarkowy, żółty kolorek. Bardzo fajnie wygląda na paznokciach. Ma fajny, gruby pędzelek, jak możecie zobaczyć. Ciągle mówię gruby, szeroki, czyli bardzo szybko sobie pomalujemy paznokcie. Kolorek bardzo fajny, jasny, czyli też nie widać, jak nam się odpryskuje. Jeżeli chodzi o jego trwałość, to też Wam dokładnie powiem niestety, bo dawno już go miałam na paznokciach, ale wydaje mi się, że coś koło 5 dni się utrzymuje. Tym bardziej, że tak się nie rzucają w oczy te odpryski, więc można troszkę dłużej sobie go ponosić. I Jeżeli chodzi o wysychanie, to szybko wysycha, naprawdę szybko, na pewno coś koło 60 sekund. Następny to lakier z tej samej serii. Ten jest w kolorze 262 Ring a Ring o' Roses. Dziwna, dziwna nazwa, śmieszna. No i to samo co ten poprzednik. Bardzo ładny lakier, bardzo ładnie wygląda na paznokciach. Dosyć szybko schnie, utrzymuje się też dosyć, dosyć długo i ma fajny, gruby właśnie pędzelek. I ostatni lakier, najnowszy w mojej kolekcji, to jest Astor Quick and Go. 45 sekund, w 45 sekund niby schnie. Kolorek to jest numer 240. I powiem Wam, że on na pewno nie schnie w 45 sekund, na pewno dłużej, coś pewnie koło 60 sekund, albo nawet i więcej. Kolorek bardzo mi się podoba, bo to jest taka klasyczna czerwień. Jeżeli chodzi o jego pędzelek, też ma bardzo fajny, gruby pędzelek, którym szybko sobie pomalujemy paznokieć. Możecie zobaczyć. Utrzymywał się on na moich paznokciach coś około 4-5 dni, więc całkiem, całkiem dobrze. I tak na zakończenie Wam pokażę, w czym ja trzymam swoje lakiery. Jest to ciągle ten sam pojemniczek, co Wam pokazywałam w moim teście właśnie. Wiem, że powinno się trzymać lakiery w lodówce. Muszę sobie kupić taki jakiś plastikowy pojemniczek, gdzie będę mogła je trzymać właśnie w lodówce. O właśnie, Wiktoria mi zabrała lakier. Więc mam nadzieję, że Wam moja mini kolekcja się podoba i napiszcie mi, jakie są Wasze ulubione lakiery i dlaczego je lubicie. I czy używacie na przykład takich lakierów, czy miałyście któreś z tych lakierów, ewentualnie z tych serii właśnie, niekoniecznie z tych kolorków. I jak się u Was sprawdziły. I teraz z Wami żegnam. Do zobaczenia, buziaczki, pa pa!